Stosowanie nowoczesnych technologii w edukacji w dzisiejszych czasach wydaje się być niezbędne, by dotrzeć do przedstawicieli młodego pokolenia i zainteresować ich danym tematem. Między innymi te kwestie będą omawiać uczestnicy organizowanej w Puławach w maju konferencji. Wydarzenie zorganizują wspólnie Biblioteka Miejska, Szkoła Podstawowa numer jedenaście oraz Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika. Konferencja nosi nazwę Być na czasie, czas na T I K. Pod skrótem użytym w tytule kryje się hasło Technologia informacyjno-komunikacyjna. Uczestnicy wydarzenia wysłuchają licznych wykładów, wezmą także udział w panelach dyskusyjnych i warsztatach. Oprócz tematu nowoczesnych metod w pracy nauczycieli, eksperci edukacyjni będą także rozmawiać w kwestiach psychologii oraz coachingu w szkole, czy o międzynarodowych projektach edukacyjnych. Konferencja jest adresowana do nauczycieli ze szkół znajdujących się na terenie naszego powiatu. Wydarzenie odbędzie się dziewiątego maja w budynku Mediateki. Chętni mogą zarejestrować się na to wydarzenie za pośrednictwem formularza internetowego udostępnionego na stronach organizatorów konferencji.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.